Witajcie, zapraszam Was na top pięć od gizmodo kropka p l. G T A cztery to gra, która zdobyła rzeszę fanów. Teraz dzięki wysiłkom pewnego modera jej miłośnicy mogą zachwycać się nowym, pięknym Liberty City. Jeśli macie odpowiednio potężne pecety, to po więcej informacji zapraszam do linku na dole ekranu. Białoruscy dostawcy soków nie martwią się problemami z prawem. Firma Sawuszkin wprowadziła na rynek produkt o wdzięcznej nazwie ifrukt. Aby nie było niejasności, na opakowaniach umieszczono również nadgryzione owoce. Ten film, nakręcony techniką poklatkową, przedstawia ostatnią burzę piaskową, która nawiedziła Arizonę. Kataklizm zmienił dzień w noc i odciął prąd prawie ośmiu tysiącom ludzi. Jeśli kiedyś myśleliście nad tym, co chowa się w waszych pępkach, to powinniście wiedzieć, że nie mają o tym pojęcia nawet naukowcy. Badania realizowane na Uniwersytecie Stanowym Karoliny Północnej wykazały, że na tysiąc czterysta szczepów bakterii pobranych z dziewięćdziesięciu pięciu pępków, co najmniej sześćset sześćdziesiąt dwa szczepy to odmiany nieznane nauce. Ciężko nawet określić, do jakiej rodziny należą, pomijając pytanie, jaki to gatunek. Na miejscu pierwszym film o przewrotnym tytule Naturalne piękno. Pokazuje dziewięciogodzinne tortury polegające na nakładaniu trzystu sześćdziesięciu pięciu warstw makijażu. Dziewczyny, tak właśnie wygląda całoroczny make-up.